Witam serdecznie w Galerii Kuśmierczaków. Dzisiaj jest z nami reprezentantka Instytutu Polonika, Zofia Otmianowska.
Witam serdecznie.
Chciałabym się zapytać, jak to jest przyjechać do Chicago po latach i odwiedzić akurat Muzeum Polskie?
Przyjechać po latach niesamowicie. Olbrzymie, piękne miasto. Przepiękne, prze-, cudowna atmosfera, przepiękne budynki. Co prawda zadałam kilka razy pytanie, ile ich właściwie jest i jeszcze nikt mi nie odpowiedział.
Ja sobie zdałam z tego sprawę, że nigdy ich nie policzyłam, powinnam to zrobić. Od razu poczułam, że mam niedosyt i niedobór wiedzy, więc będę liczyła, ale podejrzewam, że to się nie da tak łatwo zrobić. Czym zajmuje się Instytut Polonika?
Instytut Polonika to instytucja kultury, która została powołana przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku jako specjalistyczna instytucja zajmująca się polskim dziedzictwem kulturowym za granicą. My działamy w, w trzech obszarach. Badamy, chronimy i popularyzujemy polską kulturę za granicą.
I praktycznie jesteście stworzeni dla nas. Czyli jesteście stworzeni dla takich...
Tak. Jest nam z tego powodu bardzo miło.
Jesteście Państwo stworzeni dla takich placówek jak nasza. I bardzo się ucieszyliśmy wtedy, kiedy zostaliście powołani do życia, bo udało nam się, mnie się udało uczestniczyć w waszym zjeździe pierwszym. I potem nasza współpraca zakwitła. Jesteśmy otoczeni, otoczone w tej, w tej galerii obrazami, które poddaliście konserwacji. To było zrozumiałe dla was, to było takie, powiedziałabym, że oczywiste, bardzo naturalne, z taką gracją i wdziękiem.
Naturalne.
Wspaniale się z wami współpracuje i cieszę się, że tę pigułkę czasową, jaką mamy tutaj dzięki Wystawie Światowej i nie tylko, że nie dość, że zachowujecie, ale jeszcze dbacie o nas. A dlaczego właściwie my?
No właśnie ze względu na, na to otoczenie, które tutaj jest. Muzeum Polski w Ameryce ma chyba najciekawszą, najbardziej różnorodną
Kolekcję.
kolekcję.
Zbiór, zbiór naszych, zbiór naszych, naszych obrazów, ale też, też
<laughs> Zbiór naszych, tak. Ale nie tylko, nie tylko obrazów, dlatego że to jest i sztuka, i rzemiosło, tak bardzo różnorodne. I najwięcej poloników w Ameryce. I Ale też myślę, że to, te eksponaty, które są związane z
Z wystawą światową w Nowym Jorku?
wystawą światową w Nowym Jorku, które tutaj są, i też ten cała jakby sytuacja, kiedy, kiedy wystawa była przed samą drugą wojną światową, to, że te eksponaty nie mogły wrócić do Polski, jakby jeszcze tą rangę tych zbiorów
Podwyższyło?
podwyższa.
Natomiast bardzo chcieliśmy podziękować za to, że nie tylko, że propagujecie, ale także i odbył się u nas jeden odcinek Polajniki, czyli animacja. Oprócz tego piszecie często o konserwacji, dlatego że wspieracie bardzo naszą konserwację i jesteśmy za to ogromnie wdzięczni. I nie dość, że zdjęcia jak gdyby z przebiegu naszej konserwacji potem dzięki Wam obiegają cały świat. Chcielibyśmy bardzo podziękować za to, że jesteście z nami. Dziękuję za ten wybór, za odwiedziny, a przede wszystkim za <laughs> za, i przede wszystkim za wisienkę na torcie, jakim jest dla nas pobyt Tytusa.
My dziękujemy za serdeczne przyjęcie, tyle uśmiechu. <laughs>
Serdecznie dziękuję.
Bardzo prosimy i czekamy na...
Kolejne projekty?
Tak, <laughs> oczywiście.
Wymyślimy, z pewnością wymyślimy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.